Dobra, ja wychodzę.
Nie, patrz!
Ja.
Marcin, proszę cię. Marcin, nie! Co on...
Co? No teraz, teraz to tym bardziej.
Co?
<chuckles>
Co on zrobił? Nie! Przejebuję kasę. Mamo! To miały być nasze oszczędności. <laughs> Nagrywam jakby co? <laughs> No i co? A wy, byście myśleli, że co? Że to będzie tańsze? Nie będzie tańsze. Czekał, czekał i wyczekał. Oj tak. A może takie S dwa zostawić? <laughs> To będzie trzydzieści trzy na wszystko. Dobrze mówię? Pa. To! Jakie fajne! To już są dobre resy. Kurde, jakby siadło, to by nawet było trochę warte. O, tu się boję teraz. Proszę, sklej. Ha! Ha! <clears throat> Przepraszam. Jakie fajne fishboty. E, fishboty. <laughs> Fishbony miało być. Jakie fajne resy. O mamo. Chyba, chyba wejdę na S P. Czy ja mam tu w ogóle w L? Ta. Nie, w atak. Ile ja mam tego resa w ogóle teraz? Ty. Not bad. Nawet ładne te buty. Podobają się mi. Dobra widzowie, no za taki, za taki content, za taki content to naprawdę to łapa w górę, słup, udostępnienie, komentarz i buziaczki. Pozdrawiam. Jamuś.